Dzień dobry. Tym razem chcę Wam opowiedzieć, dlaczego ważne jest, żebyście sami uprawiali ziemniaki. I jeśli jeszcze tego nie robicie, to po obejrzeniu tego filmu, a właściwie wysłuchaniu, gwarantuję, że zmienicie zdanie. Ziemniaki często postrzegane są przez warzywników amatorów jako zło niekonieczne, bo rozsiewają zarazę ziemniaczaną, siedzi na nich stonka, to może przejść na pomidory. Wiem, że na niektórych rodach nie są mile widziane, a poza tym ziemniaki są tanie. Nie są tak spektakularne jak pomidory, zajmują dużo miejsca i generalnie niepotrzebne urwanie głowy z nimi i tyle. W związku z tym często traktowane są mocno po macoszemu i nawet jeśli jest to warzywo, które statystycznie jemy najczęściej i jemy go najwięcej, to co my tak naprawdę wiemy o masowej uprawie ziemniaka? Ja wyobrażałam sobie to do niedawna, tak jak zapamiętałam. Kiedyś, jak przyjeżdżałam na wieś pomóc dziadkom w wykopkach, a działo się to zwykle we wrześniu lub październiku, ziemniaki miały posuniętą nać, trzeba było ją wstępnie opielić, żeby się kopaczka zielskiem nie zapychała. Wykopywane były kopaczką konną albo potem traktorem, zbierane ręcznie, a w ogóle to trzeba było je odkopać motyką, tak na szerokość traktora, żeby mógł wjechać na pole. I to była bardzo ciężka praca, często wykonywana na czworakach, przy padającym deszczu, w zimnie. Trzeba było ryć jeszcze w tej ziemi, żeby wszystko wykopać. No naprawdę, naprawdę ciężko. Potem ziemniaki były sortowane według wielkości, oddzielało się nasieniaki albo nasionki. Na kolejny rok oddzielało się takie bardziej uszkodzone, brzydsze dla zwierząt, no i te, które były do jedzenia dla ludzi. I potem przez jakiś czas, nie za długo, żeby nie pozieleniały, obsychały w jakimś przewiewnym miejscu. Jak ktoś uprawia ziemniaki tylko dla siebie i swojej rodziny, to wciąż mniej więcej tak to wygląda. Natomiast wielkie pola są obrabiane przez kombajny ziemniaczane. Wiadomo, postęp, super sprawa, no nikt nie będzie w XXI wieku rył w błocie. Ale kombajny nie dałyby sobie rady na takim normalnym ziemniaczanym polu, jak były kiedyś, bo tam zawsze były i niedoschnięte naciny, i komosa do pasa, i wszystko inne. I teraz powiedzcie Państwo, ilu z Was, ogrodników amatorów, spotkało się z pojęciem desykacja? Desykacja to nic innego jak tylko dosuszanie nadziemnej części roślin i szeroko pojętej masy zielonej na polach. Ma to na celu późniejsze ułatwienie zbioru bulw, ale także ograniczenie występowania chorób grzybowych, jak właśnie zaraza ziemniaczana. Przyspiesza również dojrzewanie, bo skorupka na ziemniakach jakby szybciej obsycha, skórka się tworzy. Bulwy są bardziej odporne na uszkodzenia mechaniczne mogące wystąpić podczas zbioru i transportu. Ten zabieg pozwala również plantatorowi wybrać termin zbiorów, bo nie trzeba czekać, aż wszystko wydarzy się naturalnie. No same zalety, prawda?
A jak dodatkowo dosuszymy ziemniaki glifosatem, to one się dużo lepiej przechowują i nie kiełkują. Tak, jeszcze do bardzo, bardzo niedawna zalecanymi środkami były herbicydy zawierające glifosat z Roundupem na czele, no ale teraz okazało się, że Roundup jest jednak rakotwórczy i nie degraduje się i kumuluje w organizmie i teraz zabrania się stosowania go. 2 lata temu lany był wszędzie w ogromnych ilościach. Śmiem twierdzić, że dalej jest lany, bo sprzedaż nie jest zabroniona, a w związku z tym, że jest wycofywany, stał się tańszy. Ale co tam Roundup? Mamy nowe cudowne środki, jak glifosynat amonu, czyli substancja pochodna od glifosatu i trudne słowo, karfentrazon etylu. Karfentrazon, tak. I te oczywiście można stosować bez żadnych ograniczeń, bo na pewno są biodegradowalne i nieszkodliwe. No, dziwnym trafem na etykiecie do środków je zawierających są ostrzeżenia, że po jakimkolwiek kontakcie ze skórą, albo wdychaniu oparów, albo wypiciu koncentratu lub roztworu należy natychmiast przemyć skórę dużą ilością wody i zgłosić się do lekarza. No ale za to jak to wylejemy na ziemniaki, to za 2 tygodnie możemy je spokojnie jeść. Producenci wprawdzie pomylili się co do glifosatów, który w nas pchali latami, no ale te nowe środki to są dla odmiany zupełnie bezpieczne. One w ogóle nie działają na części podziemne, tylko na to, co jest nad ziemią. I tu ciekawostka, nie zaleca się używania tych środków na fermach, na których produkuje się nasiona ziemniaczane, czyli małe ziemniaczki, które potem się jemy. No to jak to one w końcu działają, czy nie działają na części podziemne, bo mogę się pogubić. Jeśli ktoś wierzy w zupełną nieszkodliwość tych oprysków, no to w porządku, smacznego. Ja jednak wolę zasadę ograniczonego zaufania, bo jakoś dziwnie często po 20 latach okazuje się, że te środki jednak działają inaczej. Teraz pytanie, jak powszechna jest to praktyka? Bardzo. Wszystkie ziemniaki, jakie kupicie w dużych sklepach, podlegały temu procesowi. Może gdzieś w małych warzywniakach ktoś ma dostęp do tradycyjnie wykopywanych, ale bardzo wątpię. Warzywniaki też zaopatrują się na giełdach towarowych. Możecie pod koniec września pokrążyć po jakiejś wiejskiej okolicy. Jeśli zobaczycie jakieś nieduże pole, gdzie ludzie zbierają ziemniaki ręcznie, to zatrzymajcie się, zapytajcie się, czy można kupić worek. Jak się zgodzą, to bierzcie bez marudzenia i płaccie ile powiedzą, bo tanio na pewno jak w Biedronce to nie będzie. Jest jeszcze problem stonki ziemniaczanej. Stonka występuje na każdym polu ziemniaczanym i każde pole jest opryskiwane. Te małe też. I nie słuchajcie, że to są wyspecjalizowane środki na szkodniki. Nie ma czegoś takiego. Znam człowieka, który zbiera stonkę ręcznie, ale on nie sprzeda ani jednego ziemniaka. Robi to tylko dla swojej rodziny. I pytałam czemu, bo przecież każdy by takie ziemniaki chętnie kupił. A on mi na to, że każdy chce dobre, ale po złotówce, a jak on wyceni swoją pracę, to mu nikt nie kupi 15 ziemniaków po 15 zł za kilogram. Pewnie ma rację.
Co więc można zrobić, jeżeli ktoś chce koniecznie ziemniaki bez pestycydów i herbicydów? No trudna sprawa, musiałby je sobie posiać i zbierać stonkę, jak się pojawi. Zrobiłam bardzo solidny research i wydaje mi się, że znalazłam sposób, jak zrobić to w miarę łatwo. To, że można sadzić ziemniaki w słomie, to wiemy, ale nie wiedziałam, że dodatkowo można je nakryć materiałem, żeby nie wpuścić stonki do roślin. W oryginalnych zaleceniach jest mowa o słomie. Ja użyłam odpadowego siana, takie, którego konie nie zjadły, tylko je stratowały, nabrudziły, rzuciły na niepogardę i odeszły. Mam tego materiału bardzo dużo, bo to jest mniej więcej 1/3 siana, jakie dostają do jedzenia. Czyli tak, przygotowujemy sobie jakieś miejsce, kilka metrów kwadratowych powierzchni, której nie potrzebujemy aż do późnej jesieni. Oczyszczamy je. Ja tylko skosiłam trawę, ale optymalnie byłoby trochę przekopać ziemię. Kartony są tutaj niepotrzebne. W to miejsce układamy warstwę ściółki grubości około 30 cm. Rozrzucamy ziemniaki, najlepiej podkiełkowane. Żeby je podkiełkować, wystarczy je położyć, spryskać wodą i właściwie zaczną to robić same. U mnie na poletko o rozmiarach 3 na 5 metrów poszło 10 kilo sadzeniaków i są posiane dosyć gęsto. Po rozłożeniu ziemniaków przykrywamy całość warstwą około 40 cm siana lub słomy. Podlewamy tak, żeby siano było cały czas wilgotne. Ja zrobiłam to 7 czerwca i dziś, 27 czerwca, czyli po 20 dniach, jak już sporo pojawiło się takich zielonych części ziemniaków nad ściółką, nakryłam je agrowłókniną. Dosyć luźno, żeby ziemniaki rosnące pod spodem miały trochę przestrzeni i mogły ją unieść, ale bardzo ważne, żeby ją szczelnie przycisnąć do podłoża na brzegach. Całość tych zabiegów zajęła dwóm osobom mniej więcej godzinę. I teraz czekamy, nie przesadzamy z podlewaniem. Jak już zielone części ziemniaków obumrą samoistnie, odkrywamy, przetrząsamy no i sukces, mamy ziemniaki, przynajmniej w teorii, a jak będzie w praktyce, przekonamy się wspólnie w październiku. Są oczywiście jeszcze inne metody alternatywne do tradycyjnej uprawy, czyli worki, które możemy razem postawić, nakryć siatką jak na kapustne, albo zbudowanie wieży ziemniaczanej. Ja wybrałam metodę ze słomą, bo jest najmniej upierdliwa i pracochłonna. I teraz proszę, przemyślcie to na spokojnie, wygooglujcie sobie te środki, o których Wam mówiłam, terminy. Jest czerwiec, nie jest za późno na ziemniaki, do mrozów zdążą urosnąć. Może jednak warto poświęcić im kilka godzin i kilka metrów kwadratowych.